Dzień dobry, nazywam się Natalia Szabłowska i jestem rekruterem medycznym w firmie Med-JobsHR. Dziś skupimy się na jednej z najbardziej dynamicznie rozwijających się specjalizacji w medycynie, czyli medycynie rodzinnej. Czy warto wybrać tę ścieżkę kariery? Absolutnie tak. A oto dlaczego. Medycyna rodzinna to specjalizacja deficytowa, co oznacza, że jako lekarze rodzinni jesteście bardzo poszukiwani. Zarobki w tej dziedzinie oscylują w granicach od stu osiemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych za godzinę, a niekiedy stawki sięgają nawet trzystu złotych za godzinę. To wynagrodzenie jest konkurencyjne, szczególnie biorąc pod uwagę elastyczność czasu pracy w porównaniu z innymi specjalnościami. Pracując w podstawowej opiece zdrowotnej, macie znaczący wpływ na sposób funkcjonowania w miejscu pracy. Medycyna rodzinna, jako specjalizacja ambulatoryjna, pozwala na uniknięcie wielogodzinnych dyżurów, co jest częstym wyzwaniem w innych specjalizacjach. Możecie elastycznie kształtować swój grafik, co przekłada się na lepsze zarządzanie czasem pracy i czasem osobistym. Medycyna rodzinna cieszy się rosnącym zainteresowaniem, co potwierdza liczba miejsc rezydenckich i szkoleniowych obsadzonych w ostatnich naborach. To także dziedzina, która pozwala na ciągły rozwój umiejętności diagnostycznych i terapeutycznych, oferując jednocześnie możliwość bliskiej współpracy z pacjentami w modelu opieki koordynowanej. Podsumowując, medycyna rodzinna oferuje nie tylko konkurencyjne warunki finansowe i elastyczność pracy, ale także satysfakcję z bezpośredniego wpływu na zdrowie pacjentów. Jeśli szukacie specjalizacji, która łączy różnorodność medyczną z możliwością prawdziwej zmiany w życiu ludzi, medycyna rodzinna może być doskonałym wyborem. Zapraszam do obserwowania nas w mediach społecznościowych, aby być na bieżąco z najnowszymi ofertami pracy dla lekarzy rodzinnych. Zachęcam również do kontaktu z nami. Na pewno przedstawimy Państwu najbardziej dopasowaną ofertę do Państwa wymagań. A razem znajdziemy miejsce pracy, które najlepiej odpowiada Waszym potrzebom zawodowym. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu.